Matryca uczuć. Od miłości do złości, od złości do miłości. Od miłości do złości, od złości do miłości. Hej! Wdzięczność, zniecierpliwienie, radość z obecności, silna chęć samotności, miłość, znudzenie, niechęć, pragnienie, radość, zmęczenie, oddanie, trzymanie dla siebie, chęć pomocy, totalne wycofanie, pełne oddanie, zamknięcie absolutne, delikatność, wulgarność, subtelność, prostactwo, cisza, hałas, cisza, hałas, cisza, hałas, cisza, hałas.
Hałas, cisza, hałas.
Opanowanie, rozhulanie, namiętność, zawziętość, oszczędność, rozpasanie, minimalizm, barokowe kształty, ograniczenia, rozrzutność. Wyrażam na to wszystko zgodę. Wszystko jest, jakie jest i jest każde. Inne, ciągle inne. Zgódź się, wyraź się. Ja wyrażam na to wszystko zgodę, wyrażam na to wszystko zgodę, wyrażam na to wszystko zgodę.
Wyrażam na to wszystko zgodę. Na to wszystko.
Spokój, gniew, oddanie sprawie, lekceważenie i śmiech, porządek, bunt, rozmach, zamknięcie, współczucie, chłód, rozgrzane serce, lód, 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 hojność, sknerstwo, rozmowność, milczenie, cisza, głośność, współodczuwanie, samolubność, empatia, egoizm, wyrafinowanie, prostolinijność, uporządkowanie, kompulsywność, porządek, bałagan, porządek, bałagan, porządek. Bałagan, otwarcie, zamknięcie, podniosłe uczucia, upadek, grzecznie, niegrzecznie, od linijki chaotycznie. Wyrażam na to wszystko zgodę, wszystko jest, jakie jest i jest każde, inne, ciągle inne. Zgódź się, wyraź się. Ja wyrażam na to wszystko zgodę, wyrażam na to wszystko zgodę, wyrażam na to wszystko zgodę. Zabawnie, smutno, bardzo intensywnie, melancholijnie, konkretnie, niekonkretnie, rzeczowo, uczuciowo, logicznie, po prostu ślicznie, mądrze, głupio, cicho, głośno, cicho, głośno, cicho, głośno. Spokojnie, burzowo, słodko, gorzko. Uprzejmie, obcesowo, namacalnie, ulotnie, obecna, nieobecna, obecna, nieobecna, obecna. Wyrażam na to wszystko zgodę, wyrażam na to wszystko zgodę, wszystko jest, jakie jest i jest każde, inne, ciągle inne. Zgódź się, zgódź się, wyraź się, wyraź się. Ja wyrażam na to wszystko zgodę, tak, wyrażam na to wszystko zgodę, tak, wyrażam na to wszystko zgodę. Zgódź się, wyraź się. A co, a co?